Dyżurny stanowiska w dniu 19 października otrzymał zgłoszenie o pożaru poddasza w budynku wielorodzinnym w Bielawie na ulicy Wiejskiej 33. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastano rozwinięty pożar na mieszkaniu na poddaszu i na części strychu. Działania straży polegały na podaniu dwóch prądów wody na mieszkanie i na palące się poddasze. Do czasu przyjazdu służb ratunkowych jedna osoba opuściła mieszkanie z pierwszego piętra, nie wymagała pomocy medycznej. W zdarzeniu brało udział 4 zastępy JRG Dzierżoniów, jeden zastęp JRG Ząbkowice i 3 zastępy OSP z terenu powiatu.
Tak mi się wydaje.